No, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy taki unboxing trzech urządzeń od Google'a. Pixel Watcha nie mam, Pixel Watch został sprzedany jeszcze zanim do mnie dojechał. W sumie takie były plany, więc jego tutaj nie zobaczycie. Natomiast mamy tutaj Pixela siedem, Pixela siedem Pro i Budsy. Budsy i Pixel siedem to jest sprzęt mojego dobrego kolegi, który użyczył mi go na testy, żeby go sprawdzić. Tak więc zaczniemy sobie od Pixela siedem. Jeśli chodzi o niego, ten Pixel został już rozpakowany, ponieważ kolega zabezpieczył go szkłem, zanim mi go oddał. Widzicie, że tutaj jest już te, fol-, te, te, te folie zabezpieczające są um, ściągnięte, ale otworzymy sobie go, żeby zobaczyć, jak on wygląda w stosunku do Pixela siedem Pro. W pudełku czarny Pixel, dokumentacja, przejściówka, kabelek. Oczywiście nie ma ładowarki. Powiem Wam tak, fajnie jest zrobiona ta, ta wyspa. Myślałam, że to troszkę inaczej wygląda, ale powiem Wam, że jak widzę to na żywo, to to mi się podoba. No, palcujące się plecki, to wiadomo, szkło jest błyszczące. Matowa ramka z boku. Wygląda, wygląda to całkiem fajnie. Zobaczymy teraz siedem Pro. siedem Pro, czyli mój osobisty, biały, zapakowany. Ściągniemy mu te. Okej, okej. No. Wow. Podoba mi się, powiem Wam. Chociaż przyznam Wam się szczerze, że chyba bardziej mi się podoba. Okej, ściągniemy. Chyba bardziej mi się podoba ta, to matowe wykończenie wyspy w siódemce. Tutaj oczywiście w pudełku jest to samo, czyli przejściówka, kabel, dokumentacja od Google'a. Zobaczmy sobie te dwa. No, fajniejsze jest to wykończenie w tej czarnej wersji. Wielkościowo, o, widzicie, taka jest różnica. Więc tak mniej więcej wyglądają piksele.
Patrzmy teraz maluszki. Okej. Okej. Malutkie pudełeczko. A tutaj podejrzewam, tak, są gumeczki. Tak. I właściwie co tutaj jeszcze mamy? I tyle. I dokumentacja. Nie ma żadnego kabelka? Tak by wychodziło. No, trochę jestem zdziwiona. Dobra. Ok, ściągniemy to coś. No i same słuchawki w ten sposób. No, oczywiście na przetestowanie tych słuchawek przyjdzie czas. Natomiast super, że bardzo fajne jest to etui ładujące. Ono jest po prostu no, malusieńkie. Fajne to robi wrażenie, powiem Wam. No dobrze, więc teraz przyjdzie czas na sprawdzenie tych sprzętów. Pewnie pierwszy będzie Pixel siedem, z tego względu, że jest to sprzęt y, użyczony mi na jakiś czas, a pewnie potem przyjdzie mm, czas na Pro. Także zapraszam Was serdecznie i widzimy się już dopiero za jakiś czas. Cześć!